Dzisiaj wam pokażę, jak włączyć kordy na świecie, więc wchodzimy w świat, wasz obojętnie jaki, ustawienia i klikacie w gra i schodzicie i opcje świata. No i klikamy pokaż współczesne. I tak się włącza. O, są kordy. Tak się włącza, więc mam taką nadzieję, że wam pomogłem. Zostawcie suba, lajka. Lecimy po 50 tysięcy. Po 50 subów lecimy. Więc zostawcie tego lajkacza, bo brakuje tylko jednego, bo brakuje tylko jednego suba i będziemy mieć 30. Więc proszę, kliknijcie.